No, może sobie coś puścimy?
Dobra. Jeśli kochacie, jeśli kochacie, jesteś Magnes.
Cicho bądź, cicho bądź.
Magnes.
To jest dobre.
Szkockie. Woohoo!
To jest takie szkockie.
Bardzo szkockie.
Bardzo.
Ły, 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 ły. Magnes! Uju, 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 uju.
Dobra, będzie trzeba jakoś zacząć stąd, nie? Coś zrobimy.
A coś nagramy. Spokojnie, spokojnie.
Patty, wyjdź!
Wyjdź! Ej, no wyjdź!
Nienawidzę. Weź. Zawsze mi włazi, jak nagrywam film.
A może, a mo, nie, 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 no ej, wyjdź. Ej, nie, jedź do góry. Błagam cię, stary man. Mam, wiem, gdzie mam, gdzie, gdzie nas zaczniemy. No wiem, wiem, gdzie zaczniemy, stary.
Okej. To jeszcze muszę pokazać, właśnie, zapomniałem. To zaczniemy jakoś tu, czekaj. Nie wiem jak.
Nie tu.
Tak, to zaczniemy. Magnes!
Agnes.
Zrobimy jeszcze.
O, creeper.
Bum. Ale to piosenka jest porywcza, jo.
Magnes. To jest magnes, stary, magnes.
Ty, a ty wiesz, że to się wszystko nagrywa?
O kurde tej. <laughs>
Dobra, dobra. Koniec. Witam was, jestem mister Marek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Piksele. I to jest kolejny odcinek, w którym jest ze mną Marcin, ten zadymany Marcin, tak.
Marcin! Ten, ten zabawny.
Odbija nam już, po trochu nam już odbija.
<laughs> Za dużo danonków. <laughs> I chipsów solonych. <laughs>
Nie mam strzału, ale dobra.
On, on nie jadł, ja jadłem. <laughs>
Okej. Okay. To coś, to jest... Tutaj będą
Roślinki.
melony i dynie.
Hmm.
Tylko nie wiem, jak zrobić nasionka dyni, już w poprzednim filmiku was prosiłem o napisanie i na razie...
Komentarzy. W komentarzach, jak się robi inne rzeczy. No.
Tak więc zobaczę, jeżeli ktoś mi przesłał, to ja to będę widział.
O.
Ale to nie jest jedyna nowa rzecz. Ehm...
Miecz.
Was ist das?
Hmm, komórka i gaz.
Przeczekamy ten deszcz. Dobra, przestało już padać. My w tym czasie sobie weszliśmy na górę. I mamy miecz wbity w skałę.
No.
Wiem, to jest epickie.
Bardzo.
Bardzo.
Wzruszyło mnie to.
Mnie też. A więc mamy coś takiego i... No i niech sobie będzie.
Mam katar. Warto myć zęby.
Nie mam katar.
O, za głośno.
Uuu.
Przepraszam.
Nie jest git.
Ale nie, bo potem na, na filmikach zawsze.
To jest miasteczko, ale miasteczko. O, to jest no nienormalne. To jest nasz nowy budynek.
Biegnie z piłką, biegnie z siatkówką i jest! Jest!
Jest, jest, punkt, jest, punkt, przebił.
Przebił! Juuu.
Uhuhu. Proszę, jak się staraliśmy tą kopułę zbudować.
Tak.
Tu.
To jest pierwsza kopuła, która mi się udała.
Brawo.
Nie bijcie. Ale taka jest prawda, zrobiliśmy tutaj bramki oczywiście. Nauczyłem się robić hihi. No i mamy takie tutaj dookoła.
Ty to jesteś, ty.
<laughs> Niezłe. Ale no, no i jest takie tam sobie do piłki siatkowej, tyle tylko, że jest na tyle nierówne, że musieliśmy zrobić podwójną siatkę. Ale to raczej nie przeszkadza za bardzo.
No to będzie bardziej wytrzymała.
Tak.
No.
I się nie ugnie.
Właśnie.
Eee, tak więc teraz...
Co mieliśmy jeszcze pokazać? Pokaż jeszcze raz ten miecz. On jest taki switaśny. Switaśny.
Yy, więzienie miałem pokazać.
Co?
Więzienie.
A, więzienie.
Kontury więzienia.
Właśnie.
Dobra, w każdym razie chcę wam pokazać tą kopułę, bo jestem z niej dumny. Jest ona epicka i w ogóle
Po co ryjesz ziemię?
dla jaj.
A. Ha, po to.
Taram.
Piękne. Na początku miał być to wielki bęben, ale już nam się nie chciało robić. I tak...
A poza tym nie mieliśmy materiałów, bo chcieliśmy zrobić z białego drewna, a że do, w okolicy mam jedno
No, skończyło się. Znaczy te, te, te budowla z drewna to było, yy, to było prawie cały las i ten las to jest ten nasz budynek.
białe drzewo? No właśnie, bo to był las w ogóle.
Tak.
Jesteś magnes!
Magnes. Ja się kocha.
I teraz wam idę pokazać więzienie.
Więzienie.
Znaczy to jeszcze nie jest więzienie.
Początek więzienia, bo nie mamy materiałów.
Tak. Nie mamy żelaza.
Nie, nie mamy.
Tylko że to już budowałem dawno dość.
A poza tym nam się nie chce kopać. Żelazo.
Tak, nie chce mi się. Znaczy nie, że mi się nie chce, tylko po prostu już dość wyeksploatowałem tamtą moją dziurę taką, gdzie, no gdzieś tam jest ta dziura taka wielka, wiecie, w której widać full surowców i ona już jest dość wyeksploatowana do tego. I dlatego koniec żelaza. A trochę muszę sobie zostawić na narzędzie i tak dalej. No i to wszędzie tutaj będą kraty. Kiedyś może...
I jeszcze drzewa trzeba usunąć, bo uciekną.
No właśnie nie, drzewa, drzewa chyba zostawię.
Ale uciekną! O nie, szpara!
O nie, trudno.
Ej, co tam jeszcze masz?
No i to tak sobie biegnie po prostu tutaj.
Aha, ej, ale, ale oni mają dużo.
To będzie plaża. Zamknij.
Dobrze.
Bagietkę.
Dobrze, tato.
To zabrzmiało dziwnie.
No.
O i tutaj będą mieli dość dużo terenu. Zbuduję takie, wiecie, budynki, e, takie cele.
Taka wioska, wioska będzie.
Kolejna dziura, łota, łota. No, tutaj też może im zrobię troszkę plaży udostępnię.
Taka wioska.
Prę.
No, nie będzie więzienie, tylko jakby taki raj. Plaża? To ma, oni mają tam zgłupieć, do, dowieść, że to
Noc. No dobra. Kiedy?
oni jak zrobią przestępstwo, to tak będą wiedzieli, że oni na, na wakacje tu przyjadą. No nie, stary. No, ty.
Słuchaj.
Jeśli kochasz, jesteś, jesteś magnes, no. Stary.
Jeśli kochasz, jesteś magnes, jeśli kochasz, jesteś magnes.
Magnes!
To jest taka dobra piosenka. To będzie na lipdapie naszej szkoły.
Tak.
Dąbrówki. Tak.
Jak oni mają?
Dąb...
Podobny?
E, po, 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 pogodno, pogodno.
Pogodno. Pogodno.
Będziecie mieli...
Magnes. Przez s.
Będziecie...
S.
Zamknij.
Pogodno.
<coughs> Będziecie mieli wyświetlone właśnie teraz na ekranie ich nazwę. Pogodno, Magnes. Może nawet linka dam do tej piosenki. I no.
O, zarąbiste. Jak na polski.
A w ogóle znowu nie gram na swoim teksturpaku, matko, bo go wyłączyłem, żeby zbudować ten miecz, ale okej.
No.
Okay. Magnes! No to co? Nic za dużo nie mamy do pokazania.
A ile ty masz ten... Dwa lata?
Ale co?
Singla.
Minecrafta?
No.
Nie. Półtora?
O, już tyle?
Mm.
Ty masz cały czas czas? Okej, ty dobry jesteś.
Matko. Muszę tak dziwnie trzymać mikrofon, że raz słyszycie mnie głośniej, raz dużo ciszej i... I'm sorry! Dobra, zbudowalibyśmy coś.
A widzieliście świątynię?
Tak. O.
Ale ja nie widziałem. Pokaż, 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 pokaż.
Świątynia ta powstała około roku y, któregoś tam, któregoś.
Z piasku.
Ra, Peaceful to jest to. Tu w ogóle sobie eksperymentowałem na drzewach.
O! No. Wow.
Zaraz powinna być tutaj jakaś taka muzycz, muzyczka taka, wiecie, stylowa.
Tu, tu, tu.
Ale nie ty masz robić tą muzykę.
Aha. No przepraszam.
Tak, ja i wie.
A to jest też nasz, ba nasz balon, nasz balon.
Tak, nasz nasz szkocki balon.
Który robiliśmy w poprzednim odcinku.
Jo.
No niektóre osoby zostały moimi widzami po tym, jak już to wybudowałem, więc może jeszcze nie wiedzą, co to jest ta świątynia.
Szkocki balon.
Więc ta świątynia to jest świątynia, która jest po części ściągnięta troszkę od Madzika. Ona zbudowała coś takie jakby połowę tego. I z takimi jakby ramionami, coś takiego jak Sfinks to z lekka wyglądało, a ja to troszkę ulepszyłem i zrobiłem pełny kwadrat.
Jest ładny.
Jest pięknie.
Bardzo.
Skutecznie.
Magnes!
No.
O, to jest ten wielki. Kopalnia.
Nie jest kopalnia.
Co to? Krater?
To jest nieukończony mob grinder, bo nie chce mi się tego robić. To jest taki, wiecie co, jak budował C T S G, taki automatyczny tam z wodą, ale po prostu mi się nie...
A pokaż tą wieżę, bo mi nie, ja nie widziałem.
To jest latarnia.
No to pokaż mi tą latarnię.
Szkoda, że nie da się szybciej wspinać po drabinie tego cię. I w górę.
Jeśli kochasz, jesteś magnes. Jeśli kochasz, jesteś magnes.
Nie! Wolę się nie oglądać.
Nie, nie oglądaj.
Nie no, ale bo tak bez sensu właściwie. Nic nie robimy. Zbudujmy coś. Marcin, wymyśl coś.
Ja mam wymyślić? No tak, zawsze ja mam najlepsze pomysły, nie?
Tak, cudowne.
Wiem. Eee,
On jest, prawda, jakimś tam w klubie sportowym, szkolnym i wymyślił właśnie to boisko. Więc wymyśl teraz z łaski swej.
ja jestem sportowym w siatce szkoły podstawowej numer dwadzieścia dziewięć w Krzesinach w Poznaniu. Wiau! Piaucz! No.
Bijacz? Dobra, ale co? Nie, nie zrobiło się? A no tak, bo wyłączyłem.
Um, um, um.
Dla osób, które nie wiedzą, automatycznie budujący się most to jest tak zwany. Zobaczcie. On się sam buduje, tak. To jest magia, ale taka jest prawda. Tam jest fabryczka myszka, tu i tak to jest. Musicie obejrzeć taki odcinek. Yy, Jezus Maria. Jeden ze starszych, jak zbudować samobudujący się most, czy coś takiego, tak się nazywał. A jeżeli już to macie, to pamiętajcie, żeby zawsze wyłączać, odcinać prąd, jakby potem się, jak wyjdziecie z Minecrafta i jeszcze raz wyjdziecie, to się zbuguje.
Więc pamiętajcie, wasze mosty zawsze będą naprawione.
Tu się bawiłem w realizowanie Minecrafta.
Hmm.
No to dawaj, te, co robimy? To może będzie, będzie przerwa.
Wiesz co? A jaka przerwa, żeby co?
Przerwa, no żebyśmy się zastanowili, co można robić.
A może pokaż tym, co może pierwszy raz ciebie oglądają, co zbudowałeś.
O Bogu.
No widzisz.
Dobra, no wiadukt, no ten, no ale to, to pies. No to wszystko, nie, dobra, to wszystko widać na każdym odcinku, dobra. To jest krótka przerwa, my sobie pomyślimy, co by porobić i... Wracamy!
Patrz.
Dobra, to mam jeszcze coś teraz do pokazania. I chyba potem już skończymy odcinek, bo robi się ciemno, jak widać.
Ale nie, nie, spokojnie, spokojnie, jeszcze mamy dużo czasu. Ja cały czas myślę nad genialnym pomysłem, który zazwyczaj ja robię.
Dobra, teraz tak. Grzybkarnia. No trochę pozmieniałem. Ten, taradan, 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 ten, taradan, ten, taradan, ten, taradan. E, jak widać, jest zupełnie inna. Tak więc posadziłem tam kilka grzybów i to tak sobie rośnie. Tada mi nie jest automatyczny. Znaczy, zrobię chyba coś takiego, że wezmę po prostu, wstawię tutaj skrzynkę, w której będzie wiadro wody i będę, tak wiecie, oblewał i ten...
I będzie switaśnie.
Sweet!
Poczekaj, czekaj. Ja, no, zaraz, ale jest mi pomysł, jest pomysł.
Dobra, dobra. Jesteś magnes.
Pomysł. Idzie, poczekaj, tylko zaraz go wyciągnę z głowy i ci objaśnię. A to ma być jakiś bud...
Czekaj, czekaj. Mam, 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 mam skalpel, pomogę ci.
A to ma być jakiś budynek, czy...
Może być cokolwiek.
No mi to nic nie mówi, no ale... No, ma być to budynek, czy nie?
Wiedziałem, że ma być to cokolwiek.
Kurde tej.
Sorry, memory.
Jedyneczkę trzeba wymazać.
Tak. Jesteś magnes.
Kurde. Masz od piłki nożnej już, nie? Stadion.
Ale to na innym świecie. A poza tym to dużo czasu zajmuje, ja bym chciał teraz coś takiego krótkiego, szybkiego i praktycznego, <laughs> jak bar.
Jak balon. Jak balon.
W sumie. Wiesz. Niby nie aż takie złe.
Co?
Jestem tu balon. Ale już mamy. Ach, chcę być w niebie. La, la, la.
No zaraz idzie, naprawdę, objaśniam ci.
No weź, tylko jest dwudziesta trzecia czterdzieści pięć. Weź coś wymyśl, bo zaraz będziecie iść.
No już, poczekaj, man.
Możemy sobie pójść polowanie na świnie. Żartowałem. Nie idziemy na polowanie na świnie.
Gdzie tam ci, tam nie pójdę.
Moje wiszące piaskowe M. Moje drzewo piaskowe. Wszystko to jest takie piękne.
Może coś z wodą związane.
Fontannę już mam. Jesteś magnes. Jesteś magnes. O, nie wiem, czy to widzieliście. Chyba, chyba pokazywałem, ale nie jestem pewien. Nie krzycz tam się, nie dostaniesz żarcia. O ej, pijany jestem, czy jak? Wejść nie mogę. E, mój taki kolejny domek na drzewie.
Takie właśnie platformy.
Idź nad morze. Pokaż mi morze.
Piękne. Tylko jest ciemność. Jeronimo, idziemy na Tarzana. Tarzan! A chcę być w niebie. Puścimy sobie muzyczkę. To było mądre.
Cuk, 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 cuk.
Chcę, chcesz żyć? Dam. Dam wam żarciu, żarło. Trzymaj. Kiedyś się dało karmić psy chyba. Nie wiem. Tej, zjadły. Dobra.
No man, poczekaj. No kurde, tak znienacka powiedziałeś, no. Po prostu.
Dobra, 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 dobrze.
Magnes!
W ogóle to zobaczę sobie tutaj coś o... Wszystko się dobrze nagrywa.
No bo nie mam pomysłu na razie.
Jestem cool.
Mm. No ale powiedz, co chcesz, budynek czy coś?
A chcę być w niebie. La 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 la. No ja nie wiem, co chcę. Dobra, kończymy chyba.
No nie, no odcinek musi być ciekawy.
<laughs> No ja wiem, ale bo tu tak właściwie nie chcieliśmy pokazać tylko naszą piękną budowlę i...
No bardzo, a ona... No ale ty chciałeś coś jeszcze zbudować. Mm.
Nie dzwoń do...
Nie dzwoń do mnie! Jeśli kochasz, jesteś magnes.
Jest taka, wiecie.
Ja mam pomysł.
Muzyka z lat dziewięćdziesiątych, nie przejmujcie się.
Jak z lat dziewięćdziesiątych?
Przepraszam, sześćdziesiątych. Jest napisane z sześćdziesiątych.
No ale to są chyba z tych lat na, nagrywali. Na stówę. Znaczy to jest muzyka podobna do lat sześćdziesiątych.
Dobra, nie ma sensu takiego biegania w kółko.
Chyba kończymy.
Weź to przy... To... Dobra, ale skończyłem normalnie, bez muzyczki. Eee...
Był taki fajny pomysł, ale mi zniknął. Przeze mnie wszystko.
Dobra, najwyżej powiesz, buduję i im pokażę.
<laughs>
W ogóle to tutaj buduję wszystko z tego Blixa, jak widzicie.
Dobra.
No i tak sobie tam będzie wszystko z Blixa.
Jesteś magnes.
A więc z tym magnesowatym podejściem do życia żegnamy was. W, żegna, żegnamy was w ten Matko. Kończymy ten dzisiejszy odcinek. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.
Siema.